Organizatorów. Nie można za bardzo zorganizować tego jarmarku kaziukowego w innym miejscu, na przykład na stadionie, ponieważ wystawcy chcą być w centrum Białegostoku, bo uważają, że starsi ludzie tutaj do centrum to sobie przyjdą, a gdzieś tam na stadion na przykład mieliby problem z dojazdem, bo to już dalej jest, może nie mają samochodów i tak dalej, więc oni poniekąd wymuszają tą prowizorkę, czyli no tutaj już nawet miejsca się kończą na te stoiska, więc prędzej czy później myślę, że to nawet nie jest kwestia kosztów, bo tam normalne warunki higieniczne, toalety pod dachem, stoiska i tak dalej, parking na 800 miejsc parkingowych dla samochodów osobowych, chyba 150 czy 200 miejsc dla autokarów. No ja generalnie widzę same zalety, a tutaj widzę prowizorkę po prostu. No, może do pewnych rzeczy trzeba stopniowo dojrzeć, dorosnąć. Nawet pod względem nie tylko miejsc do parkowania, ale jakichś względów bezpieczeństwa. Tamta lokalizacja jest zdecydowanie lepsza. No, tu rondo z kwiatkami. Też bez sygnalizacji drogowej, jak widzicie. Co powoduje nieustanne korki w dni robocze w godzinach od 15 do 16, 17. Także dużo takich przykładów jest, jak Białystok jest źle zarządzany właśnie. W sumie od czasów hetmana Branickiego mamy pecha do zarządzających. Są po prostu niekompetentni. Wydają publiczne pieniądze w sposób absurdalny. Tam dalej jest toaleta publiczna za 430 tysięcy złotych. Jak widzicie, dosyć daleko od jarmarku kaziukowego nawet położona, więc i takich przykładów mógłbym dawać niestety bardzo dużo. A tu z kolei po prawej stronie sąd okręgowy, po lewej dom handlowy Central, a na wprost dawny dom partii. Obecnie uniwersytet w Białymstoku, a niedługo zupełnie co innego, bo już ktoś to kupił. Uniwersytet się stąd przeniesie.
A po lewej z kolei Hotel Crystal. Tfu, przepraszam, po prawej Hotel Crystal, a po lewej redakcja Kuriera Porannego Gazety Współczesnej. A po prawej fragment deptaku na ulicy Lipowej. A po lewej ulica Lipowej bez deptaku i cerkiew. No, dużo zwiedzania jak widzicie nie będzie, bo się już robi ciemno. Także na razie.